Jak się ma natura do uczynków Boga? Ewagriusz pisze: wszystko bowiem, co uczynił, jest, jak powiedzieliśmy, zgodne z naturą i przeciwne naturze i wykraczające poza naturę. Zgodne i przeciwne jego własnej naturze, wykraczające zaś ponad naszą własną naturę. Jak się ma natura Boga do uczynków Boga? To jest dla nas nieuchwytne. Nie wiem, czy się w tym odnajdujecie, co przed chwilą przeczytałem, czy za tym nadążacie. Ja musiałem długo pogłówkować, że coś może być jednocześnie zgodne z naturą, przeciwne naturze i wykraczające poza naturę, ale to nie jest niezgodne z naturą Pana Boga, bo On to wszystko przekracza, co my nazywamy naturą. Więc jak się ma natura do uczynków Pana Boga, natura ludzka, Jego natura, jeżeli tak można powiedzieć. Jak byście na to odpowiedzieli? Warto, by sobie to uświadomić, co jest zgodne z naturą, co jest przeciwne naturze i co jest wykraczające poza naturę. No może was z tym zostawię.